Witam Państwa. Znajdujemy się na plantacji w okolicach Kalisza. Plantacja odmiany Maluno, sadzona 10 grudnia. Dzisiaj mamy dzień 7 stycznia, czyli praktycznie miesiąc od posadzenia. Rośliny w tym momencie są posadzone już na miejscach stałych. Kostki są postawione na otworach, na macie. Roślina, tak jak Państwo widzą, dość mocno zaawansowana. Trzecie grono w wierzchołku, gdzie indziej zaczyna się otwierać. Owoce w tym momencie są wielkości monety 5-złotowej, także myślę, że taki widok cieszy producenta. Pierwsze owoce na pierwszym gronie jest dość duże. Myślę, że to jest wielkość około monety 5-złotowej. Drugie grono w pełni kwitnące. Trzecie grono w wierzchołku, za moment będzie się otwierało. Myślę, że przy takich warunkach świetlnych nastąpi to stosunkowo szybko. Mimo wczesnego terminu nasadzenia, tak jak wspominałem, 10 grudnia, pierwsze grona bardzo ładnie zawiązały. Momentami aż za ładnie. Myślę, że konieczna będzie w niektórych przypadkach regulacja. Ogólnie zalecamy odmianę Maluno regulować do 4 owoców. Pierwsze grona można przeregulować do 3 owoców, jeżeli widzimy, że roślina może sobie nie poradzić z dużym obciążeniem. Ale tak jak Państwo widzą, tu w tym przypadku jest naprawdę dobrze. Rośliny bardzo ładnie zawiązały. Owoce są już dość duże. Drugie grono w pełni kwitnące. I trzecie w wierzchołku. Rośliny postawione na miejsce stałe zaczynają chwytać się maty. Widzimy pierwsze korzenie, które przerastają przez kostkę do maty. Roślina, tak jak wcześniej pokazywałem, bardzo atrakcyjna. Pierwsze owoce, dość duże już, jak na tą porę roku. Przy odmianie Maluno najważniejszy tak naprawdę jest aktywny klimat. Jest to klucz do sukcesu, jeżeli chodzi o tą odmianę. Odmiana ta bardzo, bardzo lubi aktywny klimat. I jest to istotne, jeżeli chodzi o dalsze wiązanie owoców. Tu w tym przypadku już można powiedzieć, że najgorszy okres mamy ze sobą. Te rośliny już bardzo dobrze wyglądają, bardzo dobrze wiążą, ale bardzo istotne jest to, aby pamiętać o prawidłowym przebiegu pre-nightu, aby było to minimum 6 stopni i aby ten spadek był w ciągu jednej godziny. I tak jak mówiłem, jest to klucz przy tej odmianie, jeżeli chodzi o sukces. Drugą istotną sprawą jest to, że odmiana ta jest bardzo, bardzo ciepłolubna i ważne jest to, aby nie bać się tutaj z temperaturami, aby ten szczyt temperaturowy zawsze był trochę wyższy.
Ale nie zapominać także o aktywnym klimacie, aby nie robić szklarni termosu i nie zapominać o wietrzeniu. Maluno jest odmianą ciepłolubną, dlatego nie należy obawiać się tutaj wyższych temperatur, zwłaszcza w szczycie temperaturowym. Przy takim dniu jak dzisiaj mamy, przy bardzo słonecznym dniu, myślę, że tutaj spokojnie można szczyt temperaturowy przeprowadzić na poziomie 23 stopni. Tak jak Państwo widzą, pogoda jest naprawdę wyśmienita do uprawy pomidora. I tutaj nie ma co się bać, po prostu trzeba tutaj mocno dogrzewać, ale należy pamiętać o tym, aby po takim ciepłym okresie był okres schłodzenia, aby te rośliny odczuły taki impuls generatywny i aby to wiązanie przebiegało prawidłowo. Należy pamiętać o prawidłowym przebiegu pre-nightu.